Świadek Jehowy. Witam tutaj. Ja się dodzwoniłem do byłych świadków Jehowy, czyli ex-świadków. I jak Grzesiek mówił, że nie zakłada religii, to wiadomo, że to jest też religia. Były świadki Jehowy są religią, też mają wykłady, też są faryzeuszami i nie chcą prawdy słuchać Chrystusowej, który wysłał, wyszkolił apostołów i oni się rozproszyli i ginęli za prawdę. I wiadomo, wtedy ginęli, ale teraz właśnie wy jesteście mordercami, bo kłamiecie. Jana 16:2 i mordujecie ludzi kłamstwem w religiach, a nie chcecie prawdy głosić, żeby Chrystus z wami się posłużył jako świadkami Chrystusa, Dzieła Apostolskie 1:8 i w duchu i prawdzie, Ewangelia Jana 4 rozdział 20 do 24. Prawdziwi czciciele czczą Boga w duchu i w prawdzie, tym Bogiem, Ojcem, Królem, Nauczycielem jest Król Izraela, nie jakiś tam Pan Jezus. Przecież Jezusów jest pełno, co roku się rodził katolików. A wy macie Pana Jezusa, czyli Pana Diabła ze świata, bo to jest grecki bożek z fujarą jako kozioł i gra wam na fujarze, a wy tańcujecie mu. Przecież świadkowie Jehowy, tam ja pytania zadawałem u świadków Jehowy, 6 lat ze mną wytrzymali i Chrystus mi pokazywał, że oni są fałszywi nauczyciele, bo on mnie oskarżył mnie, Rysiek Czugała, że ja fałszywy nauczyciel. Ja mówię, ja jestem głosiciel, ja nie nauczam jak ty z mównicy. I wtedy Duch mi pokazał, że to on fałszywy nauczyciel. 2 Piotra, 2 rozdział, 1-3. I jak byliśmy teraz w Świętochłowicach na Wyzwolenia 8, gdzie Głębiecki Krzysztof, były świadek Jehowy, jakiś tam obwodowy, ważniejszy, co go znam 25 lat czy więcej, w Pułtusku go poznałem, on poznał ich braci świadków Jehowy, którzy ze mną 24 lata nie rozmawiają. No to wyrzucili nas. Grzesiu Bar siły użył fizycznej. A 2 Koryntian 10 rozdział od 3 do 6, my nie stawiamy oporu. Nasz oręż nie jest cielesny, a wy jesteście mordercami i fizycznej siły używacie. Upaliliście się na dzień uboju. Jakuba 5 rozdział od 1 do 6. Judy cały list macie takie, pasiecie się właśnie na swoich ucztach.
Aby wysłać wiadomość, rozłącz się.
Nawróćcie się.
Jeżeli chcesz poznać więcej o...
Nawróćcie się, bo Chrystus przychodzi przez uczniów i Jego uczniowie są aniołami. Mateusz 24, 31, wybranymi i objawienie 5, 10 będziemy królować na ziemi i krocie tysięcy aniołów Chrystus teraz posyła w duchu prawdy Jego. Także świadkowie i jak świadkowie to są po jednych pieniądzach, tutaj Biblia Warszawska, będziemy królować na ziemi. 11 odczytasz?
A gdy spojrzałem, usłyszałem głos wielu aniołów wokoło tronu i postaci i starców, a liczba ich wynosiła krocie tysięcy i tysiące tysięcy.
Aniołów.
Tak. I mówili głosem donośnym: Godzien jest ten baranek zabity wziąć moc, bogactwo, mądrość i siłę, i cześć, i chwałę, i błogosławieństwo.
Czy anioł to jest posłaniec? Baranek tam czytałeś, czy tu pisali Jehowę, zobacz.
Baranek.
To jeszcze raz zobacz, od 10. 10 i tu, no.
Aha.
No.
24,
Ale 10 czytaj.
no, 10 czytam.
No, aha.
24 starszych upada przed zasiadającym na tronie i oddaje cześć żyjącemu na wieki wieków i rzuca przed tron swoje korony, mówiąc: Godzien jesteś, Jehowo, Boże nasz, przyjąć chwałę, szacunek i moc, ponieważ Tyś stworzył wszystko i z Twojej woli wszystko zaistniało i zostało stworzone.
No dobra, Jehowa to jest niszczyciel, burzyciel. Objawienie 9, 6 do 11. Abaddon, tu jest właśnie 4, 10, 11. To jest pomyłka, dobra. To tutaj czytaj też 4, 11, tu 10, 11, no.
Upada 24 starców przed tym, którym siedzi na tronie i oddaje pokłon temu, który żyje na wieki wieków i składa korony swoje przed tronem, mówiąc: Godzien jesteś, Boże, Królu nasz, bo tu Pana wiadomo wpisali, przyjąć chwałę i cześć i moc, ponieważ Ty stworzyłeś wszystko i z woli Twojej zostało stworzone i zaistniało.
Czyli Chrystus tworzy te rządy sprawiedliwości, władzę zwierzchności królestwa. Jest tutaj pośrodku baranek, objawienie 7, 17. I w jego miłości i prawdzie on daje teraz 24, czyli kamienie żywe 12 apostołów i aniołów 12, to 24. Daje trony 24 starszych, bo reszta starsi to są fałszywi, bo objawienie 4, 4 i objawienie 4, 10, objawienie 19, 4 to jest 24 starszych, bo tyle ma doba. Dwa przyjścia, 20 i nocy tam nie będzie, czyli będzie noc, ale kłamstwa religijnych nauk nie będzie. I żona, gdzie jesteś, zgłoś się. Żona oblubienica, bo ja jestem żoną Chrystusa, oblubienicą. Ja mam za Chrystusem idę, staram się. Także tu było na ziemi będą królować, Biblia Warszawska, 5, 5 tutaj było. 5, 10.
Tu.
Tu 5, 10, a tutaj dali nad ziemią, tu, bo tu przesunęliśmy ten werset. I tu oczytaj.
Uczyniłeś ich Boga naszemu królestwem i kapłaństwem i mają królować nad ziemią.
No, ma tu na ziemi, to jest różnica, nad ziemią to ptaki, samoloty latają, także kłamią świadkowie Jehowy, fałszywe Jehowici. No ale 7, 17. Tu jest teraz z tego siódmego wersetu, to jest kompletowanie właśnie, druga część, 72 ucznie. U świadków pisali 70, bo oni nie wejdą do tego nowego miasta Jeruzalem, co stąpiło na ziemię i było 17 baranek, tak? Tutaj oczytaj. Tu.
Jest 16. Aha. Ponieważ baranek, który jest pośrodku tronu, będzie ich pasał i poprowadzi ich do źródeł wody życia, a Bóg otrze z ich oczu wszelką łzę.
Po środku. Czyli nie Jehowa, ale baranek właśnie. I jest na górze Syjon, na Syjonie zbawienie, Rzymian 11, 25, 26, na Syjonie Izajasza 66, 8, w ciągu jednego dnia się narodzi naród na Syjonie, czyli z prawdy Chrystusowej. To jest wielki ucisk zakłamania. I to macie teraz ten ucisk kłamliwych religii. I tu jest właśnie, pośrodku ten baranek jest, nie Jehowa. Jehowa amerykański to jest firma, nie ma nic wspólnego z Chrystusem jak Beliar. 2 Koryntian 6 rozdział 14 do 18. Wyjdźcie z kłamliwej firmy Jehowa, która nie ma zborów Chrystusowych, tylko salek prostytutek duchowych, Jakuba 4,4, Biblia Tysiąclecia i przekład Biblii, przykład Nowego Świata. Tu są te prostytutki, tak jak w hotelach, seks uprawiają. Oni duchowo kłamią tam. Jehowie dawają wszystkie tytuły, a Chrystusa ograbili z Jego po prostu czci i chwały. To jeszcze mamy tak. 16. Także siódmy anioł dał nam błogosławieństwo, Henryk Szymczak, i my chcemy wam przesłać te błogosławieństwo. Jakie to jest połączenie szeregowe na choince, tak? Czyli sztafeta. Pałeczkę wam przekazujemy, błogosławieństwo od siódmego anioła Henryk Szymczak, bo Luther był szósty, Russell był piąty. I te siedmiu aniołów właśnie w szóstym rozdziale, czyli objawienie 10:7, objawienie 11:15, objawienie 16:17 stało się, on wylał czaszę w powietrze, dlatego jest zakłamany w cały świat. I objawienie 21:9, Chrystus ma żonę, ja jestem żoną Chrystusa i teraz kompletuje Chrystus drugą część Nowego Miasta Jeruzalem na ziemi. On wybiera i ci, co są wybrani, to wiedzą, ale Ameryka oszukuje ostatek namaszczonych przez amerykańskiego Jehowę, jest fałszywy, faryzejski. I jest tchórzem, boi się prawdy Chrystusowej, która jest w nas. Także faryzeusze też się bali słuchać Chrystusa, jak Nikodem po nocach, ale Chrystus przychodzi przez swoich uczniów w czasie prawdzie miłości i pokarm na czas uszny dla wybranych przez Chrystusa, przez waszą wiarę. Jak uwierzycie, dlatego będziecie głosić Chrystusa, Dzieje Apostolskie 1:8 jako Jego świadkowie na cały świat. Hebrajczyków 8 rozdział od 8 do 12, bo prawo w sercu, obrzezane serduszko dla prawdy, dla miłości. Także wypełnieniem prawa Chrystusowego jest miłość i Jego doskonała w Jego prawdzie. Zapraszamy na wesele baranka.
Tutaj baranek zwyciężył, jest królem nad królami. Także Jehowa przegrał, amerykański, a Ellen White też przegrała. I tu jest wesele 19, tak? 19:7.
19.
Tu jest wesele baranka. To są słowa Boże prawdziwe. Nie możemy kłamać, bo żaden kłamca nie wejdzie do prawdy Chrystusowej. Także Słowo Boże, Hebrajczyków 4 rozdział 4 do 13, nigdzie się nie schowacie. Jak nie przyjmiecie prawdy, to Judasz sobie odebrał życie i żywcem będziecie wrzuceni właśnie do tego sumienia piekła. Mateusz 5:22. A przyjmijcie tą prawdę teraz, teraz mówię. Przyjmijcie prawdę Chrystusową. Efezjan 4, 20, 24, bo Chrystus stworzył w was ducha prawdy, Jana 14, 17 do 20, tego ducha prawdy, co Adam stracił. Bo kłamstwo to śmierć, ale Jana 8,32 prawda wyzwala was z kłamstwa śmierci diabła. Diabeł już jest zamknięty i teraz Chrystus rodzi was z prawdy Jakuba 1,18. Jego prawdę jako synów, świadków Chrystusowych i synów Bożych, Rzymian 8,19, 2 Koryntian 6,18. Mateusz 10,8. Wskrzeszamy was. Objawienie 20 rozdział, pierwszym zmartwychwstaniem, 6 werset. Poprzez waszą wiarę Armagedon jest dla was. Ratujcie się z tego przewrotnego pokolenia.
Błogosławimy.
Błogosławimy.